Czerwone Audi osiemdziesiąt. Typowy leśny sprzęt. jeden dziewięć T D I. No i ma przewagę, ma przewagę. Co zrobić? Można mieć przewagę w postaci Audi osiemdziesiąt T D I. No ale niestety takich rzeczy z Audi osiemdziesiąt T D I tu nie widać. Niestety podgrzybeczki, tylko nieprawdziwki. No ale jest ich tutaj. Jest ich tutaj dosyć dużo. Myślę, że około trzydziestu. Więc zabieram się za ścinanie. I to widać, że tutaj nikogo dzisiaj na pewno nie było. Są i większe, i mniejsze. Mam nadzieję, że nie pominę nic. Mówiłem, że jest ich około trzydziestu. Pomyliłem się o dwa, dwadzieścia osiem, z czego dwadzieścia sześć nadaje się do zabrania. Pewnie byłoby ich tu więcej, ale przyszedłem po prawdziwki, a nie po podgrzybki. A więc lecimy w te świerki tutaj. Zobaczymy, co tam słychać. Oczyma wyobraźni już widzę na tej polanie przede mną co najmniej dwadzieścia prawdziwków w jednym miejscu. Niestety rzeczywistość pewnie okaże się brutalna, ale idziemy zobaczyć w te trawy, co tutaj słychać. No, trochę rozczarowania, bo ani świerki, ani mchy, ani te trawy, ani jagodziniec nie, nie dały borowika. Mam sporo. O, o, chyba właśnie mam pierwszego. O, gdzie jesteś? Tu jesteś. Jest pierwszy i to w grabinie. Właśnie szedłem w inne miejsce i, i, i. O, jest pierwszy. No, może tutaj w grabinie więcej niż w tych wszystkich jagodzińcach. Zaraz się rozejrzymy. Popatrzymy dalej. Niezbyt urodziwy, cieniutka nóżka, ale sztuka jest sztuka. No i pierwszy.
Delikatne przesunięcie obszaru poszukiwań. No i mamy pierwszego czerwonogłowca. Niestety już dosyć duży, ale na pewno do suszenia się nadaje. Rzadko kiedy są robaczywe, więc z przyjemnością zabieram. Ewidentnie coś zaczęło się dziać. Powiem, że w takim miejscu już dawno nie byłem. Brązowe koźlarze, takie piękne, czarne tutaj. Tu jest trzy. O, czwartego bym rozdeptał praktycznie, maluteńki. A tutaj są pozostałe. Ten jeden gigantyczny. Super. Kolejna porcja podgrzybków. Tu jeden. Tutaj maluteńki drugi. I przede mną kolejny. No obok tych wszystkich właśnie koźlarzy, więc na pewno nikogo tu nie było. Może jeszcze jakiegoś borowika. Tu wychodzimy, chodzę w koło. Może będzie borowik. I ponownie zmiana podszycia, zmiana trochę struktury drzew, które dookoła. Jakaś pojawiła się olcha i pojawiły się dwa czerwonogłowce, które rzeczywiście są czerwone. Świecą po prostu. Pięknie. Miejscóweczka elegancka. Nie można byłoby się spodziewać tych borowików w końcu. Ale idę, idę i nic, ale też muszę powiedzieć, że w końcu jest. Jest jakiś, jakaś w końcu sztuka. Taka ładniejsza. Trochę podgryziony. O, jest następny. No to przynajmniej tyle. Honor uratowany. Jest kolejny. A nie, to nie borowik, to jest psiu. Jak o, już myślałem. Niestety. No ale jest drugi do kolekcji. No tak jak mówię, miejscóweczka elegancka. Te rewiry, które zdecydowałem się po południu odwiedzić, no borowikowe jak ta lala. Tylko że borowików nie ma.
Mam nadzieję, że to dwa borowiki w końcu. Z daleka. O, nie, już widzę, że nie. Kurczę. Mm, z daleka wyglądało ładnie, ale niestety nie. Nie borowiki. A już miałem nadzieję na poprawę statystyki borowikowej. Czas wracać do samochodu, bo wiadro ciężkie, pełne grzybków, trochę podzbierane. Niestety duże podgrzybki oczywiście okazały się robaczywe. No ale tylko dwa prawdziweczki. Nie wiem, czy ktoś tu chodził, czy nie, ale to są albo podgrzybki, albo czerwonogłowce. Zaraz będziemy weryfikowali, ale jest ich tutaj. Czerwonogłowce, już widzę. Uuu, są i małe, są i mniejsze. Dobrze, ale jest ich znowu tutaj. O kurde. No, tyle czerwonogłowców w jednym miejscu. Oczywiście te już się nie nadają do niczego. Ale w jednym miejscu to ja tyle czerwonogłowców jeszcze w życiu nie widziałem. Ten piękny. Kolejny. Na jednej ścieżce. Na ścieżce do samochodu. Kolejny i kolejny i kolejny i kolejny. Tam są znowu. Jest następny. No i o, tam jeszcze są. O kurde, i tam dalej są. Wszystkich ze czterdzieści. Szkoda, że nie borowiki. dziesięć minut cięcia. Wiaderko jest praktycznie pełne. Tam jest czterdzieści niemałych czerwonogłowców do zabrania. No i dlatego zawsze mam ze sobą siateczkę. cztery czy pięć już jest wyjętych, a tu są kolejne. I tutaj rosną kolejne. I tutaj są kolejne. Są też takie gigusie.
Czad. Tak to wygląda. Końca tego nie ma. A już moje <laughs> wszystkie zbiorniki się kończą. Nie mam żadnych siatek. No jedną miałem tylko, nie. Na wszelki wypadek. No i niestety, a tam jeszcze za tą brzozą jest jeszcze ze trzy. Z bólem serca około dziesięciu sztuk muszę zostawić. Chodzę dookoła, jeszcze zobaczę, czy coś w pobliżu nie ma, ale już i tak nawet jakbym znalazł, to nie mam gdzie tego zabrać. Zostają duże, dorodne, zdrowe sztuki i zostaje kilka takich, które krówki już tam popodjadały. No te są zdrowizny, ale są za duże, żeby je zabrać. Ten giguś jest zjedzony przez krówki. Ma dziurawą tutaj nogę. Tu jest kolejny pod tym świerkiem dwa. Tam jest następny i tutaj gdzieś jeszcze dwa. Też zostawiłem z dziesięć sztuk, w każdym razie musi zostać. No bo ja nie wiem, jak tutaj do samochodu mam z półtora kilometra. Idziemy teraz z zamkniętymi oczami. Stanąłem za potrzebą. I co? I dobrze, że stanąłem. Tylko że już nie mam gdzie go zabrać, ale jest przeuroczo. Hehehe. Ładniutki. O, trochę popodgryzany. Czerwonogłowce głównie, koźlarze, te ciemne, takie ładne i chyba dwa czy trzy prawdziwki. No i oczywiście jeszcze około setki prawdziwków, wszystko w dwie godziny. Jakościowo może nie najlepiej, ale wagowo elegancko.